18:15 musimy być.
Trzymajcie kciuki, będzie dobrze.
Ja sobie przepięknie, ja sobie pomyślałam, że to
Świetnie mówisz.
Dziękuję.
nie tylko osoby jąkające, ale w ogóle nam wszystkim przydałby się taki spokój, taka rozwaga w wypowiadaniu się.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o szkole. Co prawda mamy już czas, kiedy powoli w szkole jest luźniej, zbliża się koniec roku szkolnego, okres wystawiania ocen, ale jest to też okres matur, różnych egzaminów, a co za tym idzie, dużo osób zmaga się z wyborem nowych szkół. I właśnie o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Ale na początku zastanowimy się, jak w ogóle wygląda funkcjonowanie w społeczności szkolnych z problemem, jakim jest zespół emocjonalnych blokad mowy. I mam dzisiaj Malwinę, która jest jeszcze na tym etapie szkolnym, a wcześniej również zmagała się z tym problemem, więc chcę Cię od razu zapytać, jak to wyglądało u Ciebie? Czy pamiętasz jakieś takie sytuacje, gdzie w dobry sposób można zobrazować ten problem ESBS-u?
Mhm. Tak, z problemem emocjonalnych blokad w mowie zmagałam się przez długi okres czasu. No i przez to, że jestem dalej właściwie uczniem, to takie niemiłe, przykre, traumatyczne sytuacje miały miejsce. Przede wszystkim szkoła kojarzy nam się z wypowiedziami, ze sprawdzaniem naszej wiedzy. Nieraz byłam proszona do tablicy i jeszcze w czasie, kiedy nie otworzyłam nowego kanału mowy i jeszcze zmagałam się z problemem ESBS, powiem Wam, że kiedy słyszałam Malwina do tablicy, nogi mi się trzęsły, ale to nie było najgorsze. Najgorsze było to, że wiedziałam, że tak naprawdę nie wiem, czy coś powiem, czy nic nie powiem. I drugą taką najgorszą rzeczą było to, że choć miałam wiedzę, mogłam się na jakiś temat wypowiedzieć, to nie mogłam. I nie było to zależne ode mnie, a nauczyciele, klasa odbierało to jako moją niewiedzę. Także mogę powiedzieć, że Blokady w mowie utrudniają niesamowicie życie na każdej płaszczyźnie.
Właśnie, ale również też na etapie szkolnym nagle rozpoczynasz trening nowej mowy. Przyjeżdżasz do Mikołowa, trenujesz swoją nową mowę w przeróżnych sytuacjach, ale potem z tym systemem wracasz do codzienności, więc też zderzasz się z tą szkołą. I powiedz, jak to wyglądało w ogóle w pierwszych dniach, jak uczniowie zareagowali, jak nauczyciele, jak ty się z tym czułaś?
Zacznijmy od tego, że ja kiedy po raz pierwszy weszłam do szkoły z moją nową mową, przygotowałam krótką autoprezentację na systemie, na którym wtedy byłam. Muszę powiedzieć, że było to dla mnie bardzo stresujące wydarzenie, ponieważ nikt w klasie nie wiedział o tym, że trenuję nową mowę oraz jak to wygląda. Muszę powiedzieć, że było to trudne, bo zderzyłam się z wieloma opiniami i nie zawsze były one pozytywne, ale również negatywne. Także ja wspominam to jako taki czas trudny, natomiast który też bardzo dużo mnie nauczył. Ale też wspominam to jako okres, w którym nie miałam problemu z tym, żeby coś powiedzieć na środku w klasie, bądź też moją wiedzę, którą posiadałam, mogłam przelać na przykład na tablicę, na kartkówkę, na sprawdzian, albo mogłam się z nią podzielić innymi.
I rok temu właśnie stanęłaś przed taką sytuacją, że musiałaś wybrać szkołę średnią. I czy przed tym wyborem kierowałaś się może mową, czyli na przykład tutaj będą bardziej na przykład lekcje w takim stylu, więc będę musiała mniej mówić, czy właśnie wręcz przeciwnie? Czy sugerowałaś się tym wyborem mową, czy zwracałaś uwagę na jakieś inne elementy?
Muszę powiedzieć, że przy wyborze profilu klasy, do której zamierzam iść, sugerowałam się właśnie tym, ile będzie używanej mojej mowy, czy będzie to istotne, czy się będę musiała dużo wysławiać, czy mało. I wybrałam taką klasę, <laughs> gdzie muszę się dużo wysławiać, ponieważ jestem na profilu humanistycznym, a wiadomo, że mowa jest na tym profilu bardzo ważna.
Dodatkowo chciałam również uczęszczać do klasy z retoryką, czyli z taką nauką wystąpień publicznych, czyli bardzo ważnym warunkiem, żeby iść do takiej klasy, która by mnie spełniała, była właśnie ilość tej mowy. Bo kiedy bym poszła do klasy, gdzie nie jest ważna mowa, no to nie byłoby to dla mnie dobre, nie był to dla mnie dobry wybór. Także oczywiście sugerowałam się tym, ile będzie używanej tej mowy.
I tutaj można powiedzieć, że kierowałaś się tym, żeby tej mowy było dużo, bo mając nową mową chcesz ją ćwiczyć przez cały czas. A czy czułaś na przykład jakiś lęk, stres, obawę przed tym, że wszystko jest inne, nowe, że poznasz nowe osoby, jakaś obawa przed tym, czy oni będą zwracać uwagę na Twoją nową mowę?
Muszę powiedzieć, że sam początek roku, rozpoczęcie roku szkolnego nie było dla mnie czymś mało stresującym, ponieważ poznaję nowe osoby, z którym będę chodzić 4 lata do jednej klasy. Ale muszę powiedzieć, że tutaj trening nowej mowy dał mi bardzo dużo, ponieważ podczas treningu poznajemy wiele osób i te kontakty z innymi stają się dla nas czymś prostszym. Muszę powiedzieć, że szybko nawiązałam kontakt z rówieśnikami z klasy. Było to dla mnie stresujące, ponieważ nowe otoczenie, nowe osoby, natomiast byłam pewna i miałam to w głowie, że nie muszę iść do nowego otoczenia, stresując się tym, czy ja coś powiem. Czegoś takiego u mnie nie było. Ja wiedziałam, że ja będę mówić to, co chcę i to, co mam w głowie, więc nie było tego lęku, który miałam w podstawówce.
To powiedz jeszcze, jak wygląda Twoje funkcjonowanie w szkole, ale teraz z nową mową.
Moje funkcjonowanie w szkole z nową mową diametralnie różni się od tego funkcjonowania, które miało miejsce 3 lata temu i kilka miesięcy temu. Może zacznę od przerw i od spędzania wolnego czasu na przerwach z moimi znajomymi, przyjaciółmi.
Bardzo dużo rozmawiamy, bardzo dużo się śmiejemy i mowa jest praktycznie cały czas. Więc nowa mowa daje mi tą pewność i tą możliwość, że jeżeli chcę coś powiedzieć i mam to w głowie, to to mówię. Jeżeli chodzi o lekcje, odpowiedzi ustne nie sprawiają mi problemu. Oczywiście, jeżeli czegoś nie wiem, no to wtedy albo mam nadzieję, że żaden z nauczycieli tego nie ogląda, albo jak obejrzy, to pozdrawiam. Natomiast albo staram się jakoś umiejętnie polać wodę, albo po prostu mówię nie wiem. Natomiast skupmy się bardziej na tym, jak jest, kiedy wiem, bo kiedy wiem, to mówię i to przynosi efekty. Także mogę to podsumować tym, że jeżeli mam jakieś słowa w głowie, myśl, którą chcę wypowiedzieć, to nie sprawia mi to żadnego problemu, czy to na lekcjach, czy to na przerwach.
Okej, świetnie. To w takim razie jeszcze na koniec, oczywiście szkoła, szkoła, ale teraz jeszcze zbliżają się wakacje. Jakie masz plany na wakacje z nową mową?
<laughs> Przede wszystkim w czerwcu planuję wyruszyć do Mikołowa. Mam również zamiar nagrywania dużej ilości filmów, ponieważ wiadomo, wakacje to czas wyjazdów i również trening w obcych krajach, w nieznanych nam miejscach jest równie ważny jak w tym, w którym żyjemy. I co? Na wakacje przygotowywuję się, już się nie mogę doczekać, ponieważ czeka mnie wiele podróży w fajne miejsca i dużo filmów, w których będę używać swojej mowy, ale również dużo nowych poznanych osób i rozmów z przyjaciółmi i z bliskimi mi osobami.
Bardzo mnie to cieszy, że będziesz nagrywać bardzo dużą ilość filmów, także świetnie się składa, także słuchajcie,
<laughs>
całe wakacje Malwina prowadzi ten kanał dla Was i tego się trzymajmy. Słyszałam to ja, słyszeliście też Wy, także mamy potwierdzenie.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.